We współczesnym świecie rzeczy dynamicznie się zmieniają, ale są też takie, które zawsze pozostają niezmienne. Mężczyzna powinien być w stanie poradzić sobie w każdej sytuacji. Istnieją umiejętności, które każdy mężczyzna musi opanować bez względu na czasy, w których żyjemy. Niektórzy obejrzą ten film i pomyślą sobie, że to toksyczna męskość. To zrozumiałe. Cierpimy na pandemię słabych i sfeminizowanych mężczyzn. Poddano ich praniu mózgu, aby uwierzyli, że mężczyźni i kobiety są tacy sami. W tym filmie omówimy sześć umiejętności, które każdy mężczyzna musi opanować w życiu. Numer jeden. Umiejętność walki. Nie ma znaczenia, czy jesteś biznesmenem, lekarzem czy komikiem. Jeśli nie wiesz, jak walczyć, brakuje ci męskości. Wdawanie się w bójki lub walki uliczne to coś, czego każdy powinien unikać. Nie oznacza to jednak, że nie powinieneś posiadać podstawowych umiejętności walki. Przeanalizujmy sytuację, która może ci się przytrafić. Spacerujesz po ulicy ze swoją dziewczyną, jakiś facet przechodzi obok i klepie ją w tyłek. Co byś zrobił w takiej sytuacji? Mógłbyś zdecydować się na całkowite zignorowanie sytuacji, ale wtedy straciłbyś szacunek swojej kobiety i samego siebie. Nikt nie powinien być w stanie położyć rąk na ludziach, których kochasz i na których ci zależy. Bez konsekwencji. Zszokowałoby cię, jak wielu mężczyzn w dzisiejszych czasach zdecydowałoby się zignorować sytuację i spróbować zracjonalizować, dlaczego nic nie zrobili. Jednym z obowiązków mężczyzny jest ochrona swoich ludzi. Ignorując taką sytuację, poświęciłeś własny honor i szacunek twojej ukochanej. Słuchaj uważnie. Nigdy nie rozpoczynaj walki, jeśli możesz jej uniknąć. Możesz jednak znaleźć się w sytuacji, w której nie będziesz miał innego wyjścia, jak tylko się bronić. W takim przypadku najlepiej jest być w stanie pokarać agresora i nauczyć go trochę szacunku. Nie oszukuj się i nie udawaj, że potrafisz walczyć. Faktycznie naucz się walczyć. Numer dwa. Umiejętność rozwiązywania konfliktów. Umiejętność ta jest powiązana z wiedzą, jak walczyć. Niezależnie od tego, jak umięśniony jesteś i jak dobrze się bijesz, zawsze powinieneś w pierwszej kolejności próbować załagodzić sytuację i doprowadzić do dyplomatycznego rozwiązania konfliktu. Wiedza o tym, jak okiełznać wybuchowy temperament lub przerwać walkę, czyni z ciebie lidera. To tak jak wszystkie samce goryli zaprzestają swoich wybryków, gdy samiec alfa wejdzie do środka. Samiec alfa może utrzymać inne samce goryli w ryzach ze względu na to, kim jest. Umiejętność rozwiązywania konfliktów może być opanowana tylko przez osobę, która jest również niebezpieczna, dlatego umiejętność walki i zdolność do rozwiązywania konfliktów idą w parze. Numer trzy. Charyzma. Czy zauważyłeś, że niektórzy mężczyźni, gdy wchodzą do pokoju, wzbudzają szacunek nawet bez wypowiadania słów? A co jeśli powiem ci, że nie jest to jakiś magiczny dar, który posiadają ci mężczyźni, ale jest to umiejętność, której można się nauczyć. Ta charyzma jest akumulacją wielu małych rzeczy i nawyków, które dogłębniej będę omawiał w następnych filmach. Musisz być silnym mężczyzną z mocnym uściskiem dłoni. Patrz ludziom w oczy, gdy z nimi rozmawiasz i chodź z wypiętą klatką piersiową i podbródkiem skierowanym ku górze. Prawda jest taka, że charyzma jest wyuczoną umiejętnością, którą należy rozwijać w podobny sposób, w jaki uczymy się chodzić lub ćwiczymy słownictwo podczas nauki nowego języka. Wielu facetów udaje te rzeczy i to nigdy nie działa. Każdy rozpoznaje fałszywego samca alfa, faceta, który ściska dłoń tak mocno, jak tylko może, lub wpatruje się ludziom w oczy, próbując ich zastraszyć. Nie możesz być jak oni. Najlepszym sposobem na zyskanie charyzmy jest otaczanie się prawdziwymi, wartościowymi mężczyznami. Patrz na to, co robią, ucz się od nich. Może to być twój własny ojciec, mentor lub mężczyźni, których znasz z klubu sztuk walki. Wojownicy są najbardziej szanowanymi facetami, budzą respekt, zachowując się przy tym dobrze. Numer cztery. Głębokie, krytyczne myślenie. Zdolność do głębokiego myślenia na różne tematy pomoże ci stać się znacznie lepszym rozmówcą. Da ci również zdolność umysłową do poprawy ogólnej jakości życia i podejmowania lepszych decyzji. Pierwszym krokiem do krytycznego myślenia jest rozważenie więcej niż jednego punktu widzenia. Zawsze powtarzam, nie wierz we wszystko, co ci mówią, ale także nie wierz we wszystko, co myślisz, że wiesz. Łatwiej powiedzieć niż zrobić. Ale krytyczne myślenie wymaga pozostawienia własnego ego i opinii za drzwiami i przyjęcia racjonalnych informacji od ludzi, którzy mają większe doświadczenie i dużo osiągnęli w życiu. To, że zawsze robiłeś coś w określony sposób, nie oznacza, że jest to właściwy sposób. Kwestionuj swoje założenia i przekonania, bądź otwarty na rozważanie różnych punktów widzenia i wiarygodności innych przekonań. Bądź otwarty na nowe poglądy. Numer pięć. Zrozumienie, jak działa pieniądz. Prawdopodobnie największym błędem szkół jest brak edukacji finansowej. Większość facetów przechodzi przez życie, nie mając pojęcia, jak właściwie traktować pieniądze, podejmować dobre decyzje finansowe i zapewnić sobie wolność finansową. Wychowuje się nas w przekonaniu, że trzeba mieć pracę, w której zarabia się stałą pensję i nic więcej. Pieniądz to władza i wolność. Zacznij zmieniać swój finansowy sposób myślenia, a w perspektywie czasu twoje życie będzie lepsze. Słynną książką, która pomogła milionom ludzi i doprowadziła ich do wolności finansowej, jest Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec autorstwa Roberta Kiyosakiego. Koniecznie ją przeczytaj, zacznij uczyć się o pieniądzach tak szybko, jak to możliwe. Jest to kluczowa umiejętność na całe życie. Numer sześć. Naucz się radzić sobie ze stresem. Sukces w życiu jest bezpośrednio powiązany z tym, jak dobrze radzisz sobie ze stresem. Człowiek, który wpada w panikę i załamuje się w trudnych chwilach, nigdy nie przewyższy człowieka, który jest w stanie zachować racjonalność i myśleć krytycznie w trudnych czasach. Stres odgrywa dużą rolę w życiu każdego człowieka. Jako mężczyzna będziesz mieć coraz więcej obowiązków w życiu, co może podwyższać twój poziom stresu. Podstawowe rzeczy, które znacznie pomogą ci w walce ze stresem, to głębokie oddychanie, aktywność fizyczna, dbanie o właściwą dietę i sen oraz medytacja. Wiele stresujących sytuacji w życiu powstaje, ponieważ zwlekamy z ważnymi zadaniami, odkładamy je na ostatnią chwilę. Potem w stresie próbujesz szybko nadrobić zaległości.
Samo wypisanie listy obowiązków może sprawić, że przestaniesz stresować się tym, co masz do zrobienia. Spójrz na listę i zdecyduj, które rzeczy są pilne i ważne. Poświęć każdemu zadaniu całą swoją uwagę, aż zostanie ukończone, zanim przejdziesz do następnej ważnej pozycji na liście. Wkrótce będziesz wykonywać zadania w trybie proaktywnym, a nie w stresującym trybie reaktywnym. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni powinni dążyć do tego, by stać się silniejszymi. Jednak kobietom wybacza się, że nie są w stanie poradzić sobie z presją, mężczyznom nie. Jako mężczyzna musisz być w stanie poradzić sobie z presją. Nie narzekaj na nią, tylko obróć ją w paliwo, które cię napędza. Przy okazji, jeśli chcesz stać się kompletnym mężczyzną, który czerpie z życia co najlepsze, nie zapomnij polubić ten materiał i zostawić subskrypcję. Do następnego razu.